Prelekcja na temat profilaktyki leczenia raka gruczołu krokowego odbyła się w sali Peterswaldzkiej Toszeckiego Zamku. Spotkanie poprowadziła pani profesor doktor Iwona Gisterek, która przybliżyła zebranym panom temat spotkania.
Problem ten dotyczy mężczyzn w kwiecie wieku, to znaczy już zdarzają się zachorowania po czterdziestym roku życia, a im starsi panowie, tym prawdopodobieństwo zachorowania jest większe. U każdego osiemdziesięciolatka są już komórki nowotworowe w gruczole krokowym, czyli mówiąc trywialnie, każdy osiemdziesięcioparolatek ma raka prostaty.
Rak gruczołu krokowego w pierwszym okresie nie daje żadnych objawów klinicznych. Zatem pacjenci nie uskarżają się na jakiekolwiek dolegliwości mogące sugerować pojawienie się tego problemu. Dolegliwości pojawiają się dopiero wtedy, kiedy są już przerzuty odległe, a więc wtedy, kiedy rak jest już nieuleczalny. Jakie są jego przyczyny?
Otyłość, zła dieta. To są główne, podstawowe przyczyny. Więc no, wiek jest również czynnikiem ryzyka, no ale żyjemy coraz dłużej, w coraz lepszej kondycji, więc szansa, że mężczyźni będą chorować na ten nowotwór, jest coraz większa.
Dlatego tak ważna jest profilaktyka, która polega przede wszystkim na zdrowym trybie życia, czyli odpowiednia dieta, unikanie otyłości oraz aktywność fizyczna. Bardzo ważne są również badania profilaktyczne.
W momencie podejrzenia choroby już jest profilaktyka wtórna, czyli jak najszybsze wdrożenie leczenia. Leczenie może być radioterapią, może być leczenie operacyjne. Wszystko zależy od sytuacji klinicznej oraz również od preferencji pacjenta. W zaawansowanej chorobie przede wszystkim hormonoterapia i radioterapia przerzutów do kości odgrywa największą rolę.
Jak przekonali się uczestnicy spotkania na Toszeckim Zamku, dzisiaj problem nowotworu nie musi być wyrokiem. Ważne, by jednak odpowiednio wcześnie go zdiagnozować.